Dwadzieścia pierwsze urodziny Jarka Kowalskiego! Najlepsza impreza od czasu Tobozon Party! Już osiemnastego listopada! Święto flagi Uzbekistanu! Ale nie w Taszkencie, tylko w Krakowie! Urodziny Jarka! Jeżeli nie wiesz, kim jest Jarek, to jest on znanym aktorem,
Kluczyk od piwa. Zaraz. Przecież to moje odciski palców.
dziennikarzem
Słucham? Jak się bawisz? Rewelacyjnie, fenomenalnie, gibko, rzutko, giętko.
i autostopowiczem. Jarek Kowalski! Start dwudziesta trzydzieści! Miasteczko A G H! Pod sklepem Lewiata! Potem pójdziemy na kwadrat! Lub jak kto woli, między jamniki. Tam czeka na nas mnóstwo atrakcji, takich jak flanki, śpiewanie szantów i urodziny Jarka!
Góra dwa piwka.
osiemnastego listopada, dwudziesta trzydzieści. Bilet wstępu to jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale dla pierwszych dziesięciu tysięcy gości wejście gratis. Jarek Kowalski!